Siema, co takie lekko w szoku?
No bo wiesz, właśnie przydarzyło mi się coś niesłychanego. Idę sobie do metra, a tu mija mnie mistrzowska arabeczka.
Serio?
Tak, człowieku, ale wiesz, nie taka klasyczna świnia, jakich pełno spotyka się na co dzień.
Jaka?
Taka najwyższa puła, duże cycki, super dupa, nogi jak marzenie, sznupa aktorki z pornusów i do tego...
<laughs> Do tego co?
Garsoneczka, szpileczki, stringi, mówię ci, kurde, stary, idealna.
No, czuję, czuję i...
No, przychodzi obok mnie, poruszając ponętnie ciałem, uśmiecham się do niej, mówię ci, od razu mi stanął.
Okej, do rzeczy?
Zatrzymuję się więc i patrzę na nią, ona odwraca się i uśmiecha się do mnie.
Poderwałeś ją?
No raczej, a co, idioto, myślałeś?
No i masz numer?
Nie.
Jak to nie?
Chyba byłem zbyt szybki.
I co?
No i się zmyła. Myślę, że wzięła mnie za jakiegoś seksualnego maniaka. Gdybyś widział też, to nie... Kurde.
Z ciebie to jest uwodziciel. Czasem trochę ci zazdroszczę.
Mm, tak, rzeczywiście.